Szczęść Wam Boże. Witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj chciałbym Wam powiedzieć troszeczkę na temat kwestii związanych ze szkodliwością yerba mate. Otóż w latach 90. były robione badania na ten temat, czy yerba jest szkodliwa, czy nie. Chodzi tutaj oczywiście o związki karcynogenne, rzecz jasna. No i te związki karcynogenne są, z tym, że powiem Wam kiedy. Po pierwsze wtedy, kiedy się pali papieroski i wtedy każdy ciepły napój razem w połączeniu z papierosem zwiększa, prawda, siłę tegoż papierosa, czyli negatywną jego stronę w tym przypadku. Więc jeżeli palimy papierosy, to lepiej pijmy zimne napoje. Druga sprawa to jest to, że właśnie robiono w krajach, gdzie tych papierosów pali się dużo. Potem też tak na marginesie w tych krajach typu Argentyna na przykład, mam na myśli Argentynę przede wszystkim, bardzo niezdrowo się je. I wiem to z pierwszej ręki od żony Argentyńczyka. Także tutaj i też z filmów różnych na YouTube i tak dalej. Tam nie ma czegoś takiego jak u nas, że prawda, mówi się o zdrowej żywności i tak dalej. Tam normalnie dzieci piją Coca-Colę i to litrami. Także to jest akurat no, nie jest to dobry materiał badawczy. Nie jest obiektywny. Poza tym też w tych krajach pije się też bardzo często bardzo ciepłą yerbę. I rzeczywiście no, może to powodować jakieś tam uszkodzenia przełyku, jeżeli pijemy ciepłe napoje w ogóle, prawda? No a tym bardziej przed bombillę, no akurat tutaj to ma pierścień chłodzący, ale jeżeli nie ma tego pierścienia, prawda, no to to gorąco też może powodować jakieś tam podrażnienia przełyku. Potem też kolejna sprawa to jest to, że też yerba mate, co może powodować to to, że rzeczywiście ona też są różne sposoby przygotowania yerby. Na przykład jest yerba dymiona, czyli właśnie suszona za pomocą dymu i wtedy tam ewentualnie jakieś związki mogą być. Natomiast yerby tak zwane zielone, chociażby z Brazylii na przykład, typu Mate Green, są suszone gorącym powietrzem, albo ta yerba na przykład, czyli to jest akurat Chimarrão firmy Laranjeira. Już mi się końcóweczka została, więc tutaj akurat nagrywam też przy okazji. No to one tutaj nie ma tych związków, słuchajcie. A Zwróćmy uwagę na to, że kawa ma więcej związków tych szkodliwych niż herbata, znacznie więcej związków rakotwórczych, czy też na przykład smażone steki, czy też rzeczy w ogóle smażone. Na przykład ja lubię rzeczy smażone. Jakoś mi nie szkodzą póki co. Bogu dzięki raka nie mam. I tutaj też zwróćmy uwagę na aspekty pozytywne. Yerba mate zawiera dużo witaminy B, chociażby kompleksu witaminy B, bo witaminy B jest mnóstwo, od B1, prawda, po B12. Ale głównie te witaminy działają na układ nerwowy, a więc człowiek jest bardziej wesoły, zadowolony z życia. I też, co jest ważne, to to, że yerba mate również zawiera oczywiście magnez, prawda, który kawa wypłukuje z kolei. Poza tym też yerba mate odchudza. Dzięki yerbie można być szczupłym. Ja ważę jakieś 70 kg przy wzroście 1,76 m, no do 75 kg mniej więcej ważę. Najwięcej. A tak się porządnie obeżrę. Także słuchajcie, tak to wszystko wygląda. Przy yerbie po prostu nie chce się jeść, słuchajcie. Tak bardzo jak ogólnie rzecz biorąc. Także to by było, słuchajcie, na tyle. Szczęść Wam Boże, z Panem Bogiem, a raczka to też sobie lubię czasami zjeść. Takiego fajnego czerwonego ze szczypcami. Także trzymajcie się, słuchajcie, ludzie, z Panem Bogiem i w 2000 chyba bodajże 16 roku zdementowano oczywiście te badania, które mówiły o tym, że yerba powoduje raka. I życzę Wam raka, ale czerwonego ze szczypcami, żebyście od czasu do czasu tego po prostu zjedli. Z Panem Bogiem, szczęść Boże, wszystkiego dobrego życzę. O, i tutaj zobaczcie, pan pije yerbę i jakoś mu nie szkodzi.
No, nawet nie złota yerba była. Szczęść Boże.